Wyjazd dzisiaj trochę, trochę później, bo chłopaki mieć, ale i też się zagadaliśmy. Dzisiejsza trasa trzysta sześćdziesiąt kilometrów. To tak troszeczkę mniej niż wczoraj, ale trasa taka, że możemy ją też skrócić, jeśli będzie późno, a dzisiaj musimy wcześniej wrócić, żeby załadować jeszcze motocykle do wyjazdu, bo przecież trzeba e, z samego rana jutro ruszać do Polski, żeby wieczorem dojechał, bo to szesnaście godzin jazdy trochę to trwa. No nic, ładujemy się na sprzęty i kopiemy w gary i trzeba jechać, bo winkle i widoczki czekają. <laughs> Ale słuchajcie, akcja, kurde, no karta pamięci mi się skończyła, a nie wziąłem drugiej. Mówię, kurde, sto dwadzieścia osiem giga to będzie tyle, że powinno nam wystarczyć, ale jednak cztery K materiał to <laughs> trochę zajmuje. No i co? I nie nagrałem dla was najfajniejszego, kurde, przejazdu teraz z tamtej naszej bazy. Powiem wam, że mieszkamy w rewelacyjnym miejscu, tylko widoczki są na drugiej stronie, jak się jedzie, to po prostu przepiękne, no nie? A tutaj, kurde, kamery nie ma. Padło. Pad, yy, S D card full. Mówię, ja pierdziu, no już tak kombinowałem, co tutaj zrobić, bo mówię, może zgram materiał. Oczywiście wczoraj siedziałem, jeszcze sobie przeglądałem materiał. Mówię, fajne nagrywki i nie wyczaiłem tego, że karta się kończy, no. Tak to bym zgrał w tablet i tyle. A tutaj dupa. E, no i sytuację nam uratował Rafał. Kurde, bo miał zapasową kartę. Ja może też nie pamiętam, może mam tą kartę gdzieś tam, ale nie pamiętam, czy w ogóle wziąłem, czy nie wziąłem, kurde. No tak jest, jak zawsze jak jeżdżę z GoPro, to biorę tych kart naprawdę e, dużo i tam mam kartę w ogóle taką dwieście pięćdziesiąt sześć giga, bo tam e, te e, materiały, te cztery K to jeszcze bardziej, e, że tak powiem, pamięciożerne niż, niż e, e, tutaj w Senie. Ale w ogóle to co? To w ogóle to zapomniałem tej ka-, tej, e, no. Zapomniałem GoPro, no nie? Bo miałem wziąć przygotowane GoPro. Mówię, jeszcze niech się podładuje. Zostawiłem je. Ale tu pięknie. Zostawiłem te GoPro, proszę was, pod ładowarką i tak zostało w domu, no. Ale lepiej, że tylko kamery zapomniałem wziąć niż, e, niż tak jak jechaliśmy do Włoch z Patrysiem, gdzie zapomniałem wziąć e, Dokumentów, <laughs> wszystkiego, nie? Nie miałem nic ze sobą. Ani portfela, kuźwa, ani pieniędzy, ani prawa jazdy, ani dokumentów, no <laughs> nic, po prostu nic, zero. Zresztą, jak nie widzieliście tamtych odcinków z wyjazdów z Dolomity, to zajrzyjcie, na kanale jest materiał. A tutaj sytuacja uratowana, znowu się widzimy na motocyklu, co prawda, no trochę nam jakość spadła, bo zmieniłem ustawienie na, yy, na Full H D tylko, bo jednak yy, te cztery K zżera strasznie pamięć i mogłoby być, yy, mogłaby być lipa po prostu, więc po prostu zrobiłem, e, przestawiłem to na, na słabszą e, jakość i tyle. Ojej, ale przeciągnąłem. Uhu. Ej, ogień! Uhu. Zmieniłem jakość, ale będzie i tak Full H D na sześćdziesięciu klatkach to i tak jest, kurde, w zasadzie chyba uważam, że dobrze, nie? Da radę, o tak, widać coś będzie. Fantastico. Uwaga, bo jadę, jadę, no. Muszę się trochę rozruszać, tak, bo kurde się ten, ostało. Jedziemy od dupy strony, tak na tą dzisiejszym celem podróży jest e, jest ta, jak to się nazywa? Tama, o, Tama na Malcie. Pojedziemy tam, fajna trasa. Niestety też płatna, ale bardzo urokliwa. Ale jeszcze mamy do zrobienia paso, które, które dzisiaj sobie zrobimy tam, zanim tam dojedziemy. Ale jest kilometrów do zrobienia niemało, trzysta trzydzieści trzy kilometry, więc też będzie ciekawie. Ale tu pięknie. Najgorzej, że dzisiaj jakoś tak ten, ja to bym tam gdzieś jeszcze sobie przystanął na jakieś foteczki, nawet tam przy nas jest bardzo ładnie. Zresztą widać to po ruchu motocyklistów. O, kurwa, to nie jest ten? Jakaś rowerówka? Nie, samochody jadą. No to jedziemy i my. Lądówka taka, kurde, o. Ale takie są, kurde, uważam, że bardzo urokliwe przejazdy. Ojej, rozgadałem się. Idziemy trochę pojeździć. Pokażę wam później widoczki, bo szkoda, żeby ich nie było, no. Chociaż, no taki widok, czy to nie jest zajebisty widok? Ja pierdolę, no patrzcie, no po prostu fantastiko. Zatrzymałbym się tutaj i zrobił jakąś fotkę, tylko... O, zboże kradną, patrzcie.
Zrobimy fotkę, a co? Coś widzę, coś widzę panowie do zdjęć robienia jakoś chętnych nie ma, kuźwa. Po tym waszym piciu wczorajszym. <laughs>
Tylko że...
Siadaj na konia, bo zaraz się kurna ograbimy z czego co masz.
Panie, panie Bartłomieju. Pa...
Czas jedenasta.
Ale co, ale gdzie się śpieszysz? Fotki trzeba porobić, nagryweczki, kurde, niech się dzieje.
Kurwa, tutaj ten, panie.
O, ciabach, ja już mam. Dobra. Ale jakoś widzę, nie ma tego.
Czego?
Nie ma weny dzisiaj, kurwa, do foteczek i oglądania widoczków, kurwa.
Chuj tam, pojeździć.
Pięknie jest, pięknie. My tu gdzieś w górkę. Tak. <coughs> Uhu. <laughs> Po skosie tam. Tylko trochę, kurwa, gorąco jakoś się zrobiło. Ty siedemnaście stopni. Ale w słońcu to tak, kurde, fest. Elegancko. Ale widzę, że mamy trasę taką rowerową, kurde, dzisiaj. O, ale będzie przejazd. Tu będzie, kurwa, kuźwa ciekawie. A, tu jest motocyklowa. Uuu, panie. Dobra, to trochę przeskoczymy do tych winkle, winkelków. Winkel. Winkel, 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 winkel. Nokalmstrasse. A, no tam jedziemy, elegancko. To on o tym mówił. Mówi, żeby jechać na Nokalmstrasse. Co, padła? Tak, tak, to czekaj, już schodzę.
Obornik mówisz?
No,
Nie.
<laughs>
ale kurde, jaka droga fajna, zobacz jak tu ładnie, jak fajnie, nie? W końcu jakaś taka bardziej boczna, taka, o takie właśnie tam we Włoszech dużo takich jeździliśmy, fajne są.
Jak Bieszczadach.
Bo to wioski zwiedzasz, nie?
Tu może być dużo piachu.
Wioski zwiedzasz.
Nie no, jedziemy na Nokalmstrasse, to taka jest przełęcz motocyklowa, ale tu przez te wszystkie miejscowości, zobacz, przez takie coś jak jedziesz, to...
A to po prostu zmieniłeś trasę, nie?
Nie, nie, nie zmieniałem, to jest ta trasa, która jest zaplanowana, nic nie zmieniałem.
Bo to Austriak też powiedział, że to właśnie ta, tak?
Że to ta, no, a ja nie wiedziałem nawet, nie? No bo wiesz, ja to na komputerze robiłem, o, ale pięknie. Ja cię. O, zdjęcia, co? <laughs> Coś widzę, dzisiaj nie macie humoru, za dużo chlania było, kurwa, wczoraj chyba.
No, bo widzisz, pijasy jedne. <laughs>
Och, kuźwa.
Da, chcesz, to możemy fotę jebnąć.
Nie, to już tam na dole robiliśmy, to już pal licho w to. Nie będziemy co pięć minut stawać, ale co jakiś czas tam.
Co piętnaście kilometrów. Hmm.
No, mniej więcej.
Słupki na drodze, uwaga, żeby stopki nie... Crashpada, żeby nie...
Nie, bo tam ścieżka rowerowa jest po prawej.
A, żeby crashpada nie wywalić. Jaka rowerowa? Zobacz, gdzie te rowerem jedzie.
No bo tam brzydko widzisz, naśmiecone.
No.
Opony się niszczą.
Pięknie. Kurde, to jest to.
Weź go tam zepchnij, kurwa, niech spierdala do siebie.
Fantastycznie. O to chodziło. Wczoraj za dużo tych głównych dróg było. Jak dla mnie. Bo nie było tam jak pojechać, kurde. Dopiero jak wjechaliśmy tu na tą naszą drogę, to dopiero było fajnie.
No.
A tak to, kurde, tam samochodów nawalone.
osiemdziesiąt, sześćdziesiąt.
Ta, i wiesz, duży ruch i w ogóle.
Tak. Tu, tu chociaż widzę, że konno jeżdżą, kupa na asfalcie.
Ekologicznie, ekologicznie, panie.
Tak.
W prawo tutaj, uwaga. Nie to, żebyśmy tutaj było jakoś, nie wiem, nadzwyczaj przepięknie, ale jest strumień, w którym Seba chciał zdjęcie. <laughs> Ale ten, ale co? Roz, rozwalił ładowarkę, kurde, był podpięty kablem, zapomniał naładować interkomu, ale co wam pokażę w ogóle, to patrzcie, alpaki tu są, nie? O. E, gdzie on jest w ogóle? Seba. Seba. Tego rozłączyło. Tak, to tu ładnie, no. Strumień wam pokażę. <laughs> Cześć kolego. czternaście kilometrów landówki. Bardzo ciekawej.
Daleko jeszcze? <laughs>
Jeszcze tylko trzysta dwadzieścia dziewięć kilometrów do celu. Zawróć. <laughs>
Prowadził, prowadził Bartolini Fabiku.
Gdzie? Fabiku, zielona pietruszka. Nie, zielona felga.
<laughs>
Jaki widok, patrz.
Prowadził Bartolini Fabiku.
Kuźwa, ja tu chyba kiedyś byłem już. Tu żeśmy se foty robili.
Tak, słuchaj, w każdej, w każdej górce takiej staniesz, to wszystko to samo. Mogły, mogłeś myśleć, że tu byłeś. <laughs>
Podobne takie, nie?
A jedź do, jedź, jedź do Holandii, stań na każdym rogu, czy nie ma czerwonej cegły.
Fantastycznie. <laughs>
I powiesz, chyba tu kiedyś byłem. Nie, kurwa, ale kurczę, ulica się nie zgadza, nie?
Aha, <laughs> a podobne, ale nie, no to jest przepięknie.
Tak, bo tam wszystko na kopyto, nie? Budynek to budynek, ceglasty to ceglasty, nie?
No tak.
U nas to się odznacza, dom czerwony, fioletowy, różowy, szary.
Ja wiem, no tak jakbyś pojeździł po tych, no jak tam, te Białystok, jak to tam, Podlasie, o.
No.
Po Podlasiu to później te wszystkie takie same.
Tak, drewniane okna, kuźwa, i drewniane ściany.
Chociaż teraz to słabo tam, to już nie ma tak, nie?
Zabytki.
Ale fantastyko drogo, o takie to ja lubię, kuźwa.
Jakbyśmy, ty, mogliśmy motorynkami tu jeździć.
Tak, to w ogóle, to ogólnie uważam, że do turystyki motocyklowej nie potrzebujesz litrowego motocykla, w ogóle, niepotrzebny ci jest.
Nie.
No chyba że jeździsz, kurwa, turystycznie, w sensie jedziesz autostradą do Berlina, w Berlinie pijesz kawę i wracasz, kurwa.
Powiem wam.
To wtedy większy jest potrzebny, ale taki sześćset czy tam siedemset teraz, to optymalny ten, po co ci większy, kuźwa.
Tak. Gdzie dwieście pięćdziesiąt enduro w czteropaku wystarczy i idziesz na odcince, człowieku.
<laughs>
<laughs> Tak.
Po krzakach tak, to prawda.
O, ogólnie tu byśmy na odcinie szli cały czas.
Tak, o.
trzy, cztery, pięć, trzy, cztery, ale by nie palił tyle co ten.
Ale pięknie. I we, I we Włoszech jak jeździsz, to tak bardziej takich właśnie o, nie takie główne, tylko takie jak ta bardziej są, nie?
No ale przyjemnie.
Nie no, fantastico.
Fantastico, san plastico. No ale dobrze, że mam tę ładowareczkę taką. Ona ładuje podczas rozmowy, to elegancko, nie?
Ta, to to jaki ta kamera, co ja mam.
A jakieś wynalazki w kaski powklejane mają, jak ten z tyłu, nie? Niemiec.
<laughs> Jesteś, Paweł?
<laughs>
No pewnie, kurwa, słucham ja. Później, później będzie wpierdol wieczorem.
<laughs>
Jak ten,
Nie wpierdol koflacha! <laughs> Znowu, kuźwa.
jak ten z tyłu Niemiec, kuźwa ma, nie?
On się na ciebie, Seba, uwziął, kuźwa. On cię chciał, kuźwa, udupić.
On myślał, że, on myślał, że da radę?
Wczoraj, wczoraj ci, kurwa, tam lał takie szklany, że człowieku, ja pierdziu.
Wiem.
Ja tam, wiesz, swoją turbokolę po swojemu i tyle wystarczy.
No to ten Niemiec z tyłu niech pamięta, że ma młodszą wątrobę, nie?
<laughs>
No, ale bardziej zoraną masz ją.
Szybciej, szybciej prze... Szybciej...
Bliżej granicy mieszkałeś.
<laughs> Szybciej przerobię. O, na autostradę jakąś?
Nie, nie.
A, autostrada. Szersza, to prawie jak autostrada.
O, chciałeś te, w strumieniu zdjęcie, te.
O, dawaj na kamieniu gdzieś sobie zrobimy.
<laughs>
No, a tam już coraz wyżej jedziemy, będzie chujowo zejść.
To będzie mostek gdzieś.
No, ja zejdę.
A to zaznaczony u mnie jest punkt jakiś widokowy.
Tutaj właśnie?
No, ktoś zaznaczył.
Pan.
Z B M-kowców.
A, okej.
Za chwilkę coś, coś będzie gdzieś, że jakiś ten.
Ale tutaj, Seba, to nie zejdziemy, ty. Jedziemy dalej.
A, to most zaznaczony jako ten, jako punkt widokowy.
Tu jest mostek. Tu jest mostek, ja bym tam zeskoczył na dół, kuźwa.
A, dobra. O, pa. Siema. Tu jaki ten, jakiś skansen czy coś, zobacz.
Dół? No.
Albo restauracyjka, ale ten strumień to brzydki, tamten był ładniejszy, taki duży, wiesz.
No.
Opa, tutaj kuźwa, zobacz jak.
Starocie, nie? I opustoszałe widać, pokrzywa rośnie.
Właśnie, no, dziwne, kurde.
O, tu było, ty.
Ty, no stajemy?
No dawaj, to uważaj, no.
Dawaj, dawaj, dawaj.
To trzeba tam zjechać na ten ten.
Gdzie? Tutaj można.
No.
Tu wejdzie, zobacz.
To czekaj, ja tu odjadę trochę. To wy zróbcie, a ja jadę trochę dalej, coś tam zrobię zdjęcie może.
Dobra, chodź. Zrobimy ci, jak do wodopoju idziesz.
Jo, to, to my podjedziemy sobie kawałek dalej.
Kurwa, uwiązali mnie, ja chciałem iść. <laughs> Na przewodzie.
Co?
Uwiązali mnie, chciałem iść na przewodzie.
O, tu masz fajne miejsce, ty, tu lepsze.
Jadziem.
Tu jest lepsze, patrz. Doszedłeś już czy nie?
Nie.
Kurwa.
To tu jest fajniejsze. <laughs> Zdjęcie w rynsztoku. <laughs> Jest, dobra. Wow. Zrobione.